Drodzy słuchacze, będziemy dzisiaj rozmawiać o opiece wytchnieniowej. Jest lato, więc wszyscy mamy prawo do wytchnienia, odpoczynku, ale właśnie, czy wszyscy mogą odetchnąć? O opiece wytchnieniowej będę dziś rozmawiać z panią Beatą Graczyk, prezeską Fundacji Sidra w ramach Fundacji Szkolnej. Dzień dobry pani Beato.
Dzień dobry.
Pani Beato, czym jest tak naprawdę opieka wytchnieniowa? Dlaczego jest tak ważna dla osób y, opiekujących się ludźmi z niepełnosprawnościami, z członkami swojej rodziny, bo to pewnie tego dotyczy.
Opieka wytchnieniowa jest to forma czasowego wsparcia, która pozwala rodzicom, rodzinom, ale też opiekunom osób z niepełnosprawnościami na chwilę odpoczynku, na regenerację, na załatwienie spraw osobistych. Czasami to jest po prostu pójście do lekarza albo w ogóle skoncentrowanie się na jakichkolwiek własnych potrzebach. I to nie jest luksus, tylko po prostu konieczność, bowiem opiekunowie, którzy zajmują się dwadzieścia cztery godziny na dobę swoimi podopiecznymi czy swoimi dziećmi, no często są na granicy wyczerpania i psychicznego, i fizycznego, a bez odpoczynku no nie są w stanie efektywnie pomagać swoim bliskim. To jest szczególnie ważne, kiedy osoby z niepełnosprawnościami już pozostają poza systemem edukacji, bo wtedy ta opieka jest naprawdę dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Mhm. A jak to jest rozwiązane systemowo? Czy ta opieka wytchnieniowa y, zależy od rodzaju niepełnosprawności y, dziecka, osoby, którą się opiekujemy? Czy na przykład y, dzieci i dorośli w spektrum autyzmu w Polsce są też objęte taką opieką? Bo tutaj chciałabym się odnieść głównie do tego problemu, bo tym tematem się Państwo zajmujecie w Fundacji Sidra.
Tak, rzeczywiście my koncentrujemy się przede wszystkim na dzieciach i dorosłych będących w spektrum autyzmu i ten rodzaj niepełnosprawności jest również w kręgu zainteresowania instytucji, które świadczą taką opiekę wytchnieniową, bo ona jest gwarantowana, co nie oznacza, że łatwo dostępna dla, dla osób ze wszystkimi rodzajami niepełnosprawności. Zatem to, co system w Polsce proponuje w ramach opieki, opieki wytchnieniowej, to jest opieka dzienna, czyli kilka godzin dziennie specjalistycznej terapii, kiedy Osoby do tego przygotowane mogą zająć się osobą niepełnosprawną czy osobą w spektrum autyzmu, a w tym czasie rodzic może jakieś swoje sprawy osobiste, prywatne czy, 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 czy formalne móc załatwić, ale to też są, to też są często pobyty kilkudniowe, gdzie wtedy osobę niepełnosprawną zostawia się pod opieką specjalistów w przeznaczonym do tego ośrodku. Bardzo często dla, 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 dla rodziny największym problemem jest to, że te dzieci staną się dorosłymi, a dla nich nie ma specjalnie miejsca w systemie. A największym problemem i troską jest to, co stanie się z takim dorosłym człowiekiem, który pozostaje w spektrum autyzmu, kiedy nie będzie rodziców, nie będzie opiekunów, co się stanie i w jaki sposób zabezpieczone będzie codzienne funkcjonowanie bez właściwego czy odpowiedniego wsparcia opiekuna czy, czy rodzica, bo dostępność do takiego wsparcia jest niewystarczająca, jest trudno osiągalna ze względu na to, że za mało jest pieniędzy przeznaczonych na tego typu pomoc i brakuje też wykwalifikowanych opiekunów czy ośrodków, które taką pomoc mogłyby świadczyć.
Mhm. Właśnie tak skupiając się jeszcze na tych turnusach y, takich y, kilkudniowych, czy może też kilkutygodniowych, gdzie rzeczywiście rodzice y, dzieci y, i, i osób dorosłych już y, w tym spektrum autyzmu, takim głębokiego autyzmu, bo tutaj o tym y, bardziej myślę, y, mogą naprawdę odpocząć nie tylko załatwiając swoje sprawy właśnie formalne, jakieś y, po prostu sprawy, ale też na przykład wyjechać na krótki urlop. Czy mm, takie turnusy jakby są dostępne dla, dla wszystkich, którzy o to wnioskują? Czy to jest jakieś ograniczone? Jak to wygląda? Czy, czy wystarczająca jest to pula, że tak powiem, miejsc? I czy tylko dotyczy rzeczywiście dzieci? Czy, czy te osoby już pełnoletnie nie mają możliwości, żeby mm, skorzystać z takich pobytów?
Turnusy wytchnieniowe, bo o nich mówimy, czyli taki pobyt w ośrodku osoby z niepełnosprawnością, ona może być dzieckiem, może być też osobą dorosłą, jest ograniczony poprzez niewystarczającą ilość środków i ośrodków, w których tę opiekę można, ta, ta opieka jest sprawowana.
Mhm. Mhm.
Dostępność do, do opieki, do turnusów wytchnieniowych, czy takiego nawet dziennego wsparcia w dużej mierze zależy od miejsca, w którym mieszka rodzina borykająca się z, z problemami z niepełnosprawnością, bowiem te pieniądze nie są równomiernie rozłożone, one są dostępne różnie w różnych powiatach, w różnych województwach. I tak w Warszawie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, bo to może być interesujące,
Mhm.
starać się można, czyli można wnioskować o dwieście czterdzieści godzin takiej opieki w, w, w trakcie roku lub czternaście dni opieki całodobowej. No, biorąc pod uwagę trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, to wyobrazić sobie możemy, że to nie jest wystarczające, ale to, co jest najważniejsze, to to, że tylko niewielka część osób wnioskujących o takie środki na tego typu wsparcie ma szansę z nich w ciągu danego roku skorzystać.
Mhm.
Jest, tak jak powiedziałam, za mało pieniędzy na tego typu wsparcie i za mało miejsc, które świadczą tego typu usługi wspierające.
Czyli można powiedzieć, że jest to taki realny problem społeczny, z którym należy, należy coś zrobić, znaleźć jakieś rozwiązania. Czy Państwo jako y, fundacja y, zajmująca się tym tematem macie jakieś pomysły, y, jak rozwiązać ten problem, y, jak poprawić jakby y, kwestię właśnie dostępności tych miejsc y, dla osób, które tego potrzebują? Co robicie w tym zakresie?
Możemy, my jako fundacja, jako fundacja szkolna zajmujemy się od trzydziestu pięciu lat edukacją. Prowadzimy swoje szkoły stacjonarne, zapewniamy też edukację domową i jesteśmy bardzo otwarci na pracę z uczniami ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi i koncentrujemy się na tym, żeby zapewnić i uczniom, i ich rodzinom kompleksowe wsparcie zarówno psychologów, jak i pedagogów, których zatrudniamy w szkole. I na przestrzeni ostatnich lat zaobserwowaliśmy duży wzrost uczniów w spektrum autyzmu, którzy uczą się w naszych szkołach. Zaczęliśmy się uważnie przyglądać sytuacji tych rodzin i śledziliśmy dalsze losy uczniów, którzy wychodzą ze szkoły i co, jakie mają możliwości, co się z nimi dalej dzieje. Okazało się, że to jest duży problem społeczny i dlatego w dwa tysiące dwudziestym roku Fundacja Szkolna powołała Fundację Sidra, żeby zbudować ośrodek wsparcia dla osób z niepełnosprawnościami. Szczególnie koncentrujemy się na osobach w spektrum autyzmu. My, my jako fundacja kupiliśmy ziemię w Sidrze, przygotowaliśmy projekt ośrodka oraz uzyskaliśmy wszystkie zgody formalne wszystkie i pozwolenia, aby móc rozpocząć budowę. Chcemy zbudować mieszkania, w których realizować będziemy zarówno turnusy wytchnieniowe dla dorosłych osób w sferze, w spektrum autyzmu, tak by opiekunowie mogli odpocząć, zająć się własnymi sprawami, własnym zdrowiem, ale też udostępniać będziemy tak zwane mieszkania treningowe, czyli taką bezpieczną przestrzeń, w której dorosłe osoby w spektrum autyzmu będą się uczyły samodzielności i funkcjonowania bez rodziców, gdy ich może, może zabraknąć.
Mhm.
Będą się uczyły też budowania relacji czy współistnienia w pewnym ekosystemie, które, który Sidra będzie tworzyła. Zatem można by powiedzieć, że, ten, że nasz projekt Sidra to jest bardzo konkretna odpowiedź na realne potrzeby społeczne. Chcemy mieć taki ośrodek, w którym będziemy w stanie pomóc dorosłym osobom w spektrum autyzmu i ich rodzinom.
Mhm. A jak by Pani tak jak powiedziała o obserwacjach, jak wygląda w ogóle sytuacja tych rodzin, które mierzą się z takimi wyzwaniami? Czy to są pełne rodziny, czy yy, matki samotnie wychowujące dzieci? Jak to wygląda?
Sytuacja jest bardzo zróżnicowana. Nie ma konkretnych badań, które pokazują, jak wiele osób, opiekunów dzieci w spektrum autyzmu, tych nisko funkcjonujących, to samotne matki. Z naszych obserwacji wynika, że to jest mniej więcej siedemdziesiąt procent, czyli można by powiedzieć, że siedem na dziesięć rodzin to rodziny, gdzie, opiek- gdzie dzieckiem opiekuje się jedna osoba, przeważnie to jest matka. No i tu barierami czy problemami, z którymi się muszą zmagać, to są takie problemy dnia codziennego, czyli po pierwsze brak stabilnej, stabilnego finansowania, brak dostępności do specjalistów, do diagnostyki, bo o ile diagnostyka czy specjaliści dla dzieci w spektrum autyzmu są trudno dostępni, ale są finansowani przez system, o tyle diagnostyka osób dorosłych w spektrum autyzmu jest wymagająca i finansowo bardzo, bardzo kosztowna dla tych rodzin. I dlatego potrzebne są takie rozwiązania systemowe, które spowodują, że zauważymy osoby w spektrum autyzmu, które zakończyły już obowiązek szkolny, mają więcej niż osiemnaście lat i ich opiekunowie potrzebują bardzo realnego wsparcia i bardzo realnej, konkretnej pomocy.
No, szczerze mówiąc, też zakładam, że pewnie nie wszyscy rodzice od razu wiedzą, że mierzą się z problemem autyzmu u swoich dzieci i za-, na początku pewnie, no, być może też myśląc, że ich dziecko jest w cudzysłowie trudne albo z jakiegoś powodu wycofane, czy, czy ma różnego rodzaju trudności, też ta diagnoza nie jest dziecku szybko postawiona i na przykład bywa pewnie też tak, że jest postawiona dopiero w momencie, w którym dziecko już jest nastoletnie na przykład. I tak naprawdę ci rodzice, rozumiem, też mogą wtedy od państwa dowiedzieć się, w jaki sposób mają pomóc dziecku, jak wspierać w rozwoju.
Tak, y, oczywiście y, staramy się służyć pomocą i wsparciem. Tak jak wspomniałam, w ramach Fundacji Szkolnej zatrudniamy wielu psychologów, którzy specjalizują się w tego typu pomocy i osoby, które się do nas zgłoszą albo do zaprzyjaźnionych z nami innych fundacji, które prowadzą na przykład szkoły specjalne. To jest odrębny temat do, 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 do rozmowy, dzisiaj nie będę się na tym skupiała. Tamta opieka jest specjalistyczna i tam są również psychologowie, którzy mogą pomóc w zdiagnozowaniu dziecka albo po prostu pokazać ścieżkę, którą należy podążać, żeby skorzystać z dodatkowego wsparcia i opieki, którą proponuje państwo, system nasz związany z Ministerstwem Rodziny.
Jak jak można, Pani Beato, wesprzeć fundację w Państwa planach na zbudowanie takiego właśnie centrum, można powiedzieć, czy przestrzeni dla osób zmagających się z problemem niepełnosprawności swoich dzieci w spektrum autyzmu?
Wesprzeć nas można na kilka sposobów. Dziś jesteśmy, tak jak wspomniałam, na etapie budowy, w związku z tym bardzo chętnie skorzystamy z, z wsparcia finansowego zarówno osób indywidualnych, jak i firm, które pomogą nam szybciej zbudować ten, ten ośrodek. Na pewno przyda nam się pomoc również instytucji, które będą nam pomogły, pomagały utrzymać i spowodować, żeby ta opieka na miejscu w Sidrze była na bardzo wysokim poziomie. Można, można nas również wesprzeć poprzez wolontariat czy działania wspierające.
rodziców i rodziny w, w różnego rodzaju akcjach i przedsięwzięciach, które organizujemy. No właśnie po to, żeby mówić o autyzmie, ale koncentrować się mocno na tym, że, że problem autyzmu to nie jest tylko problem dziecka, to jest problem całej rodziny i bardzo ważnym jest to, żeby znaleźć też systemowe wsparcie dla opiekunów tych osób, które są niepełnosprawne.
Gdzie można znaleźć więcej informacji na ten temat, jeżeli ktoś chciałby tutaj słuchaczy wesprzeć Państwa?
Zapraszamy do Fundacji Szkolnej na naszą stronę, tam jest informacja o tym, czym się zajmujemy. Zapraszamy również na naszą stronę Fundacji Sidra, gdzie można dowiedzieć się więcej o naszym projekcie. Za chwilę nowa odsłona, w tym odsłona również naszej kampanii komunikacyjnej. A gdyby ktoś chciał skontaktować się ze mną, to zapraszam do osobistego kontaktu. Beata Graczyk i adres mailowy do mnie b kropka graczyk małpa fundacja szkolna kropka edu kropka p l. Chętnie porozmawiamy, co możemy robi-, zrobić wspólnie z osobami i z instytucjami, z firmami, który, dla których ten ważny społeczny problem też jest istotny.
Ja tutaj też dołączam się do tego apelu. Zapraszamy wszystkie osoby, przedsiębiorców, którzy chcieliby zaangażować się w działania takie społeczne, mają na to środki i to jest naprawdę projekt, który myślę, że może pomóc bardzo wielu ludziom. Szczególnie, że teraz, prawda, coraz więcej mówi się o tym spektrum autyzmu, coraz więcej jest diagnoz, ale problem wciąż jest jakby trochę nierozpoznany, bo też tak do końca ludzie chyba nie wiedzą, nie zdają sobie sprawy, jak takie osoby z trudem funkcjonują w społeczeństwie, jak to, że tak naprawdę do końca życia, szczególnie te z tym głębokim autyzmem, potrzebują po prostu wsparcia i też systemu, prawda, i właśnie takich projektów jak Sidra.
Zdecydowanie bardzo często jest tak, że tych osób po prostu nie widać, dlatego wydaje się, że ten problem może nie jest istotny, ale wiemy, że około jednego procenta dzieci, które rodzą się w Polsce, jest w spektrum autyzmu. Oczywiście niektóre z nich są bardzo wysoko funkcjonujące i jakoś sobie radzą na rynku, również na rynku pracy, ale jest też spory odsetek takich, które choroba jest na tyle poważna, a ta niepełnosprawność na tyle głęboka, że nie mogą funkcjonować samodzielnie. I one oczekują pomocy I myślę, że to społecznie odpowiedzialne i firmy, i osoby, którym się dobrze wiedzie, które osiągnęły sukces, może będą chciały podzielić się i, i wesprzeć nas. I bardzo czekamy. I zapraszamy.
Czekamy. Bardzo Pani dziękuję, Pani Beato, za dzisiejszą rozmowę i mam nadzieję do usłyszenia kolejnym razem, gdzie może troszeczkę więcej sobie właśnie powiemy o y, wsparciu właśnie dzieciaków y, i osób y, dorosłych również w edukacji, jeżeli chodzi w rozwoju, tak, jeżeli takich osób, które są w spektrum autyzmu, bo w tym się Państwo też y, specjalizujecie, jak Pani wspomniała. Bardzo Pani dziękuję za dziś.
Dziękuję bardzo.